Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. To jest kolejny odcinek serii Zdrapkowo. Zapyta się, dlaczego wczoraj nie było zdrapek. Po prostu, um, jakby to powiedzieć, zapomniałem je kupić, a jak sobie o tym przypomniałem, to już było od dwudziesta pierwsza była i o tej godzinie już niestety się zdrapek nie kupi. Um, z tej okazji, albo za to, mam dla Was dzisiaj trochę więcej zdrapek niż ostatnio. Tak trochę więcej, no coś tam kupiłem. Tą wybrała moja dziewczyna, to może zaczniemy od tej i zobaczymy, co z niej będzie. A później te nowe zdrapki, o te właśnie tutaj zobaczymy sobie, co w nich możemy wygrać i tak dalej, i tak dalej. No, zaczynamy od ekstra pensji. Musiałem się pogodzić ze swoją y, tym drapaczką, tak, którą otrzymałem kiedyś, dostałem w prezencie, ponieważ wszystkie drobniaczki wrzucam do skrzy... Hmm, jakiej skrzynki? Do świnki. Znaczy, no powiedzmy do świnki. Skarbonki. O, do skarbonki. Właśnie, świnka skarbonka. No i wszystkie mam tam drobniaczki i niestety no, nie mam jak wyciągnąć z niej, więc muszę drapać drapaczką, bo nie mam innych drobnych. Bez zbędnego przedłużania, ekstra pensja biała. Nie wiem, czy drapaliśmy, chyba nie, bo jeszcze takiej nie widziałem. Bardzo mi się podoba taka biała, białe. Fajne są białe, te też są białe. Proszę bardzo. Dobra, wygrywające liczby dziewiętnaście, a ale ona stępiona. Już nie pamiętałem, jak się nią drapie, bo, bo jest stępiona i ciężko się drapie. trzydzieści pięć, trzy, dziewiętnaście i, i sześć. dziewiętnaście to dzień mojego urodzenia, a trzeci to jest miesiąc. No. Także ekstra pensja. Uuu. Chciałbym ekstra pensję jeszcze jedną. zero osiem. To niestety nie jest nasza liczba. dwadzieścia jeden też nie. siedemnaście i, i piętnaście. Nawet nie byliśmy blisko, ale jeszcze jest jedna linia. Zobaczymy. dwadzieścia dwa. trzydzieści cztery. Tu już byliśmy blisko, ale niestety. jeden. cztery. Też byliśmy blisko. I dwadzieścia siedem. No, czyli... No, po prostu pusto. Dobra, kocha czy lubi? Mm, ta zdrapka. Ogólnie zdrapka nie może nas kochać, bo nie ma uczuć, prawda? No ale może nam tam, tam coś napisać, czy kocha, czy lubi, czy nie wiem. Dobra, zobaczymy sobie jej zasady, bo nigdy jej nie zdrapywaliśmy. Także zdrap pole, sprawdź. Odczytaj słowo kocha bądź lubi. Jeżeli odkryłeś słowo kocha, wygrałeś kwotę z pola kocha. Jeżeli odkryłeś słowo lubi, wygrałeś kwotę z pola lubi. Hmm.
A fajna bardzo. Znaczy, jeśli chodzi o zasady, są spoko. A jakie są wygrane? Hmm, hmm, hmm. Proszę bardzo. jeden, dwa, siedem, czternaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, sto i czternaście tysięcy. Może, może coś wygramy. Dobra. W ogóle to się zdrapuje? No, a, fajnie, a to nie, nie, nie widać przejścia, bo w tych zdrapkach zazwyczaj no, widać przejście, a tutaj tak nie, nie widać, gdzie jest ten. Dobra, nieważne. <sighs> Się zagadałem. Dobra. Mm, może na początku sprawdzimy, czy zdrapka nas kocha, czy lubi. Zdrapka nas lubi. No to... Czekajcie. Czekajcie. Czy, czy zdrapka nas lubi za czternaście złotych? Zdrapka nas lubi za czternaście złotych! Jest! Zdrapka nas bardzo lubi. Można powiedzieć, że nas kocha nawet. To zdrapiemy sobie kocha, że tu było zero. No, ale kurczę. Zdrapka nas bardzo kocha, lubi. No, czternaście złotych to jednak jest... Mm, szósty stopień wygranych. Szósty stopień w ekstrapensji jakbyśmy mieli, to byśmy mieli... Aha, dychę. To nie. A, bo tu jest więcej stopni po prostu. Dobra, to, to, dobra, czyli jest bardzo w porządku, bo czternaście złotych kocha czy lubi. Zdrapkę wybierałem ja sam osobiście, ją sobie wylosowałem w kolekturze, pani mi dała, ja sobie ją wziąłem. Dobra, czternaście złotych, o, ale fajnie. Dobra, lecimy dalej. Znowu lubi. Zobaczymy. I dwa złote ze zdrapki za złotówkę. Kurczę. Normalnie jakiś dzisiaj bonusowy dzień. Czyli dwa złote nas, a kocha? Zero. Czyli super. Bo mamy już... Już mamy szesnaście złotych. Dobra. Dobra. A jeszcze mamy sporo zdrapek na dzisiaj. Kocha czy lubi? Hmm, hmm, hmm. Chyba bardzo polubię tą zdrapkę, a nawet można powiedzieć, że będę ją kochał. Dobra. Teraz kocha. Jak bardzo? Zaraz zobaczymy jak bardzo. Hmm, zero złotych. A lubi? A lubi było sto. No ale dobra. Ja wcale się nie martwię, bo i tak już jesteśmy złotówkę na plusie. Dobra. Kocha czy lubi? Lubi. Mamy szczęście do lubi. Mam nadzieję, że lubi bardzo. I złotóweczka. Czyli kurczę, dzisiaj na cztery zdrapki to jedna była pusta, to w ogóle możemy ją wyrzucić. O, tam. Ale no jedna czternaście, jedna dwa i jedna złotówka, czyli bardzo szczęśliwe losowanie. Hmm. Gdybym kupił same kocha czy lubi, to już bym był sporo na plus. Hmm. jeden, dwa, siedemnaście złotych. Dobra, super. Zostały dwie krzyżówki. Nie wiem, czy tą drapaliśmy, ale podoba mi się bardzo. Hmm.
Krzyżówka z serduszkiem. To podobna jest do tej bananowej, owocowej z bananem. Dobra. X. Bardzo przydatna literka. Ale mamy słowo z X, max. Hmm, hmm, hmm. Q. Też bardzo przydatna literka. Przydaje się. Szczególnie w życiu. O Y, O V. Wszystkie są bardzo przydatne. Myślę, że się zgodzicie ze mną. Dobra. I lecimy naszym sposobem, który jest szybszy, czyli atrybut A. Nie mamy literki T, więc, więc nie zdrapujemy całego słowa. Lecimy dalej. Osa. O, S, A. Jest. Czyli zdrapujemy. Proszę bardzo. Jest i osa. Ada. A, D, A. Proszę bardzo. Jest literka A, jest literka D. Ada. Mhm. I lecimy dalej. O, K, A. O, gdzie jest K? Nie ma K. A, no to nie zdrapujemy. Max. A, X mamy, M nie mamy. Dobra. Paw. Yy, A, W. Nie mamy W i nie mamy P. Dobra. Mhm. Stiuk. S. Nie ma. Azot. A, Z, O. Nie mamy literki T. Więc lecimy dalej. Wojciech. Nie mamy literki W. Adam. Nie mamy literki M z tego co pamiętam, więc kicha. Lok. Może być. O, K, O. A gdzie jest K? Dlaczego nie ma K? To by nam... No fajnie by było, jakby było K. Dobra, nie to nie. Atlanta. A nie mamy T. No to nie. Europa. E, U, R, O, P, A. Nie mamy P. Gdyby było P, to byśmy nawet mogli zdrapać to. Taksi. Nie mamy literki T, więc nie. Han. Dobra. C, H. Nie mamy H, Any. Dobra. Abel. A, B, E, L. A, B, L. A, B, E. Jest. Jest Abel. Aha. Myślałem, że to jest inna literka i myślałem, że zdrapka jest pusta, ale, ale jednak nie jest. Yy... Co tu jest za literka zamiast tego? Poch. Paoch. P. P ptoch? <laughs> Ptoch? Nie.
A, proch! <laughs> Proch, dobra. P. Yy, P. Nie mamy P. O. C. Nie mamy H. No to nie. I Ewa. E. E. W. A. Nie mamy W. Ale mamy trzy litery, a to oznacza, to znaczy <laughs> trzy litery, trzy słowa. A to oznacza, że mamy trzy złote. Więc... Więc mamy już kolejne trzy złote. Czyli mamy dwie dyszki już. Hmm. I została jeszcze jedna krzyżówka. Krzyżówka panterkowa, która mi się bardzo podoba, jak już mówiłem. Kiedyś wspominałem. Ojejku, a tu ciężko się ją drapie bardzo. Może oznaczać wielką wygraną, jak się ciężko drapie. Oby. Oby. Przydałyby się... Mm, czterdzieści tysięcy by się nam przydało. A co tam? Nie będziemy się przecież rozdrabniać. Wiecie co, skończyła mi się pamięć, a nawet tego nie zauważyłem i gadam do was, gadam, znaczy do siebie, do telefonu. A tutaj nie nagrywa się niestety. Ale się wkurzyłem. Dobra, lecimy <laughs> od początku. Balwierz. Nie mamy A, więc nie. Emir mamy ym, tutaj E, M i R. Dobra, jest Emir, jest spoko. Teraz oko. Oko, spoko. O, nie mamy K, więc niestety nic. Garb. Nie mamy A, więc lecimy dalej. Kapary. Kapary, nie mamy A, ale ja nie lubię kapar w pizzy w ogóle. Słone to i niedobre, nie wiem, czy wy lubicie. Dobra, kapary nie. Strzelec. Sy, ty, ry, z. Nie ma, nie ma Z. Strzelec. Dobra, nie to nie. Nos. N, O, S. Jest. Proszę bardzo. Jest i nos. Każdy ma swój. Cecha. C, E, C, H. Nie mamy A. No tak. Baszta nie mamy A i Azja nie mamy A. Więc lecimy tak. Stos. Sy. Nie, nie, ty, os. Jest stos. Czyli mamy już trzy litery. Trzy, znowu litery. Trzy wyrazy. A to oznacza, że mamy kolejne trzy złote. No nie wiem, no dzisiaj naprawdę moja ręka jest szczęśliwa. Ja wybierałem wszystkie zdrapki oprócz tej. I tylko jedna kocha czy lubi była pusta. Ekstrapensja to wiadomo była pusta, bo to nie ja wybierałem, tylko dziewczyna. A reszta zdrapek jest zaskakująco pełna. Także lecimy. B M W. Mm, B M W.
B, M i nie mamy W. Znaczy ogólnie B M W nie mamy, ale ja miałem ogólnie, lubię tą markę nawet, nie wiem jak wy. No zaraz powiecie, że a, to B M W to, to wieśniaki. Ja akurat, akurat teraz jeżdżę Audi, ale miałem, miałem B T trójkę, E czterdzieści sześć w kombi i E czterdzieści sześć nie w kombi, dwa zero diesel. Miałem E trzydzieści dziewięć pięć dwa pięć T D S i miałem siódemkę pięć trzy zero, siedem trzy zero E trzydzieści osiem przed liftem. Nawet fajne auta. No, ta siódemka bardzo dużo paliła, nieważne. Spoko są. Może kiedyś sobie jeszcze kupię. Teraz Audi sprzedaję. Zobaczymy. Troja. Hmm, Troja. Nie mamy A. Brodacz nie mamy A. Hmm. Efekt. E, F, E, K. Nie mamy K. A tak było blisko, żebyśmy zgarnęli trójeczkę sobie. A nie, mamy już trójeczkę. No tak. <laughs> No fajnie. Grzech. G, R. Nie mamy Z. No to, to nic. Ada nie mamy A. Etap nie mamy A. Ym. Zebedeusz. Zebedeusz. <laughs> Co to jest Zebedeusz? No to jest chyba jakieś imię, ale nie wiem, czy jest używane jeszcze, bo Zebedeusz. Jak można się <laughs> nazywać Zebedeusz? <laughs> Ym, dobra, Zebedeusz. E, dobra, nie będę sprawdzał, bo nie mamy Z. Pamiętam, że nie mamy Z. U, U, U. Są wszystkie literki U. Także co? Dzisiaj naprawdę sporo wygraliśmy, bo wydaliśmy y, pięć, trzy, trzy, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i tamtą zdrapkę, co wyrzuciłem, to jest piętnaście. Czyli wydaliśmy piętnaście złotych, a mamy trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć plus czternaście to dwadzieścia trzy. Czyli jesteśmy osiem złotych do przodu, jest to dla nas bardzo dobry wynik dla statystyk też, ale przydałaby się wygrana sto albo tysiąc. Najlepiej to, albo najlepiej główna, żeby te statystyki się naprawiły, bo jak widzicie jest mega słabo. Tutaj, tu widać te statystyki. O tu. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, w środę. Jeszcze raz przepraszam za to, że tak trochę się przeciągnęło z tym odcinkiem. Do następnego. Cześć!